Ten elegancki ceglany budynek w stylu eklektycznym, czyli łączący w sobie różne elementy architektury, to gmach byłego starostwa, a obecnie Muzeum Węgla Kamiennego. Wnętrze budynku zachwyca dwukondygnacyjną drewnianą klatką schodową oraz salą witrażową. Muzeum jest młode. Powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Gromadzi eksponaty związane z górnictwem. Są one pogrupowane według przeznaczenia i w sposób chronologiczny. Dzięki temu można poznać rozwój technik górniczych od prostych narzędzi do nowoczesnych, skomplikowanych maszyn. Muzeum posiada także bogate zbiory archiwalne i dział geologiczny. Poza tym można tu poznać bogatą tradycję i kulturę górniczą, instrumenty muzyczne, stroje, umundurowanie oraz rzeźby patronki górników, a nawet odtworzone wnętrza mieszkalne. Przejdźmy teraz do skrzyżowania i skręćmy w lewo w ulicę Księdza Franciszka Pietruszki.